Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Oborniki Śląskie. Obracanie kostki. Rozpoznałam Jezusa przy drzwiach mojego pokoju. Dał mi do zrozumienia, że chce, abym pisała. Byłem przy drzwiach. Chodź, będziesz ze mną pracować. Czasami Jezus potwierdza, że moje rozpoznanie jest poprawne. Przypowiem Ci, co nastąpi, aby odtąd ci, którzy uważają się za mądrych, wierzyli w moje dzieła i szli za mną. Córko, uzdrowię wielu. Miłość powróci do was jako miłość, wypełniając moje słowo. Wkrótce dowiodę, że to pochodzi ode mnie. Jestem Panem, umiłowana, przyjdziesz do mnie. Posłuchaj mnie, chciałbym Ci przypomnieć to, o co Cię poprosiłem przed kilkoma dniami. Daj to poznać wszędzie. Rozpowszechniaj moje słowa. Ja, Pan, błogosławię moje dzieci z Garabandal. Chcę, aby mnie słuchali. O, Wasulo, jakże tęsknię za tym dniem. Panie Jezu, spróbuję na miarę moich możliwości i przy pomocy środków, których mi udzieliłeś. Jestem bezradna, lecz Ty jesteś wszechmocny. Czy zechcesz mi pomóc, Jezu?
Pomogę ci, przypomnij sobie, jak ja działam. Wasulo, niech będzie wiadome, że niebawem poślę wam wszystkim znak, który przyjdzie z góry. Zrozumiecie, że pochodzi ode mnie. Zajaśnieję nad wami. Kocham was wszystkich, jakże was wszystkich kocham. Kocham was ponad wasze zrozumienie. Jestem waszym Stwórcą. Czyż nie powiedziałem, że wyryłem na dłoni mojej ręki wasz obraz? Księga Izajasza, rozdział 49, wers 16. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Twe mury są ustawicznie przede mną. Jakże mógłbym was kiedykolwiek porzucić? Myślę o wizji, której mi udzieliłeś, o karze, która mnie przeraziła. Pokażę ci ją ponownie, aby to pozostawiło na tobie ślad. Wasula wraca stale do wizji kary, którą ujrzała. Porównaj 27 kwiecień 87, 1 wrzesień 87, 7 wrzesień 87, 10 wrzesień 87, 2 październik 87. Ponownie, Panie, pomóż nam jej uniknąć. Wiem, że nie znajdujesz przyjemności w karaniu nas. Powiedz mi, co robić. To prawda, Wasulo, nie sprawia mi przyjemności karanie was. Pragnę, by moje stworzenie powróciło do miłości. Wielkie zadośćuczynienie powinno się dokonać. Wynagradzajcie za innych wy, którzy możecie wynagrodzić. Moje stworzenie musi się zmienić, córko. Moje stworzenie musi się nauczyć i uwierzyć w moje duchowe dzieła. Moje stworzenie będzie musiało uznać mnie za wszechmogącego. Moje dusze kapłańskie muszą zrozumieć, jak się mylą, odrzucając moje obecne dzieła.
Jednak wielu z nich je przyjmuje. Są tacy, którzy nie przyjmują i właśnie do nich się zwracam. Mówię też do tych, którzy podzielili moje ciało. Wierz mi, córko, mój kielich sprawiedliwości jest pełny, bo rozdarli moje ciało. Nie oszczędzę ich więcej. Wasulo, pozwól mi uprawiać cię jeszcze przez jakiś czas. Wkrótce zbiorę moje żniwo. Pójdź, umiłowana. Panie, bądź wola Twoja.